I poproszę ostatnie pytanie.
Wiktoria Sudzińska, T V N Fakty. Pytanie do pana premiera. Co pan powie na ostatnie słowa Kaczyńskiego z miesięcznicy? Powiedział do protestujących, którzy zagłuszali jego przemówienie, jak co miesiąc mamy tutaj zbiór śmieci po służbie bezpieczeństwa. Czy jest to okej?
Ja nie wiem, jakie śmieci trzeba mieć w głowie i w sercu, żeby innych ludzi wyzywać od śmieci, ale to już nie jest mój problem. To jest jakiś mentalny problem prezesa Kaczyńskiego. Obserwuję tylko z narastającym niesmakiem, bo już na oburzenie już nie ma miejsca, szczerze powiedziawszy, już się to wyczerpuje tylko z takim niesmakiem tą ewolucję. No, różne wyzwiska padały pod adresem różnych ludzi, różnych środowisk. Pamiętacie Państwo, inteligent z Żoliborza lubił nazywać swoich oponentów gorszym sortem, elementem animalnym, czyli że zwierzęta, no, przekładając na, na nasze. Śmieci pojawiły się chyba po raz pierwszy w jego ustach i pokazują na bardzo taką niepokojącą i, i paskudną ewolucję, ale no, ten typ tak ma.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Dziękujemy również państwu. Teraz idziemy zwiedzić zakład.
Dzięki, do zobaczenia.